Panie, panie prezesie Kaczyński, panie Kaczyński, to bardzo charakterystyczne, że w debacie nad, nad czystością finansowania kampanii wyborczej pana Kaczyńskiego reprezentuje Matecki, któremu oni dali dwanaście milionów złotych, dwanaście milionów złotych z Funduszu Sprawiedliwości, za które on zrobił sobie banery, plakaty, reklamy w internecie. Jak panu, panie Kaczyński, nie wstyd, że pan publicznych pieniędzy użył do tego, żeby kogoś takiego wprowadzić do Sejmu? Jak panu nie wstyd? Tego człowieka, jak każdego nieuczciwego człowieka, czeka prokurator, sąd i więzienie. To czeka pana Mateckiego, podobnie jak wszystkich innych polityków PiSu, którzy finansowali z budżetu państwa kampanię wyborczą. Takie towarzystwo wprowadził pan Kaczyński do Sejmu. Wy nie znacie słowa uczciwość. Wy nie znacie słowa przyzwoitość. Dla was gwizdnąć kawalerkę starszemu człowiekowi to jest jak pstryknąć. To jest jak pstryknąć.
Dziękuję, panie pośle.
To są tacy ludzie. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję, panie pośle.